W mroku gdzieś w lesie zawieszona nierealna chatka, cukier na wietrze, miód w powietrzu. Słodka przygoda, bez słów, bez granic, bez granic, bez granic. Chodźmy, mówi Małgosia bez strachu. Słodyczy moc, moc, co kusi każdy krok w ten świat. Nic nie widzimy, nic nie czujemy, to tak, jakby nic nie było, jakby nic nie było. Nic nie czujemy ból w brzuchach. Za dużo, za szybko, ciało woła stop, lecz wciąż trwamy w tej ciszy. Słodycze, w ich cieniu rośnie ciężar. Cisza, już nie ma słońca, wokół tylko mrok, zamknięte drzwi. Krok w nieznane, nie ma już odwrotu. Pojawia się ona, kto, jakie imię. W świetle jej oczu coś się zmienia. Oczu coś się zmienia. Czujemy, jak powietrze mówi, nie wszystko w tym świecie jest dane. Każdy wybór to krok do przodu lub do zatracenia na zawsze w ciemności. Czujemy ból w brzuchach. Za dużo, za szybko, ciało woła stop, lecz wciąż trwamy w tej ciszy. Słodycze, w ich cieniu rośnie ciężar. Na kurzych łapkach świat się obraca i drzwi same się otwierają. Blask rozświetla mrok. Czujemy niepokój w tej przestrzeni. Mechanizmy wkrótce zapomniane. Czujemy, jak pycha rośnie, pustka za ścianami, za szybem. Tak trudno uwierzyć, że to tylko gra. Tak trudno uwierzyć, że to tylko gra. Tak trudno uwierzyć, że to tylko gra. Władza w złocie i pycha w sercu prowadzą w ciemność, w bezruch. Zatrzymaj się, zanim poczujesz, że to, co było piękne, staje się ciężarem. Zniekształcanie bajek, jak Jaś i Małgosia, zwalcza to, co pierwotne, co w nas żyje. Walcząc z naturą, z nią samą, z walką o to, co w nas ukryte. Nie od nowych bogów szukaj odpowiedzi, lecz w tym, co było w nas od zawsze. To natura, to mądrość, to nasz prawdziwy los, a nie sztuczne ideały i złudne cele.